Idę właśnie teraz wsypać tę kukurydzę. Widzicie taką krokodyl łyżkę. Tutaj będę sypał.
Tutaj mamy drobną kukurydzę, jak widzicie, zaraz wam pokażę.
To jest taka drobna kukurydza, taka y, wospę zrobiona. No i teraz muszę nasypać z dwanaście łopat do tej łyżki. No i jak widzicie, tutaj muszę wsypać, tak jak przedtem powiedziałem, znowu dwanaście łopat, bo to jest drobna kukurydza. My akurat robiliśmy kukurydzę na ziarno i kombajn nam kosił na ziarno. I potem przez taką specjalną maszynę do kukurydzy na ziarno my wzięli i zdrobnili na drobno, tak jak wam pokazałem. To jest taka osypka, tak jak ospa, ale to jest większa wydajność, mi się wydaje. Jak widzicie, praca w re, jak to mówią. Zaraz znowu jakiś film wam nadam i będziecie mieli co oglądać. Pozdrawiam.